My mamy w zespole trzy wartości. Pierwsza wartość to jest zespół jako najważniejsza rzecz w hierarchii i wszystkie decyzje, czy moje jako trenera, moje ego, czy innych zawodników jako indywidualnych celów zawodników, są mniej ważne niż zespół. Jeżeli ja jestem zły na jakiegoś zawodnika, bo powiedzmy tam się źle zachowywał, ale ja wiem, że bardzo dobrze trenował i on daje wartość zespołowi, no to zespół jest ważniejszy i ja wtedy takiego zawodnika wstawię, mimo że coś mi się prywatnie nie podoba. I to mi się nauczyłem właśnie na psychologii, nie? Żeby nie patrzeć osobiście, to jest jakby pierwsza rzecz. Więc pewne rzeczy zapobiegamy wartościami. Druga to jest mówienie prawdy i trzecia to jest szacunek. Bo ja mogę myśleć o tobie źle, ale no mogę to wyrazić w jakimś tam szacunku, że dla każdego musimy mieć szacunek, niezależnie od wymiany zdań i różnych poglądów. Więc to jest jakby zapobieganie, te wartości, które wprowadzam. Później, jeżeli ktoś złamie wartości, to ja nie działam w pierwsze tempo nigdy. Najczęściej to jest tak, że nie wyciszam, nie rzucam tego pod dywan, ale obserwuję i zawodnik wie, że on dał ciała i on przyjdzie. A jeżeli nie przyjdzie, to ja po niego przyjdę, tylko trochę później i już na pewno też sobie kupuję wtedy czas, jak zareagować, bo lubię bardzo prowokować wtedy różne sytuacje i zarządzać tym, co...
To groźnie zabrzmiało. Jakie sytuacje <laughs> prowokujesz wtedy?
No nie, no powiedzmy, że jesteśmy taką sytuację mamy, jak ktoś ci nie poda ręki. No ale mijają 2 dni, no i wchodzimy na przykład na odprawę, nie?
Wtedy podaję rękę.
No i właśnie. I zapytam, co się zmieniło. No i masz środowisko, które prowokuje, masz wszystkich dookoła, nie? To, co moi zawodnicy też wiedzą, że jeżeli ktoś urazi kogoś przy grupie, to nie załatwia sprawy, że ktoś przyjdzie do gabinetu albo chodź pogadamy w cztery oczy i ja cię przepraszam. To nie, to okej, super, tylko to musi być, wiesz, ta sama skala problemu, nie? Więc jeżeli ktoś urazi kogoś przy grupie, to przy grupie chciałbym, żeby ten ewentualny konflikt albo ewentualna jakaś zła sytuacja została rozwiązana.